Dobra, dziadzia ze schizofrenią się cicho.
Szybkie, szybkie samolociki, szybkie samolociki.
Speedrunuję! O, to się rusza!
A widziałaś, że to się rusza?
To się rusza, idiot.
Proszę was.
Nie widzisz tego?
Jesteśmy tak blisko końca.
Zabij się.
Czemu ty tak weź? O, prześmieszni jesteście.
Ej, chłopaki, nagramy PICO PARK 2?
Zabiję się.
Nie.
Jesteście apetyczni.
<laughs> Proszę was.
Nie no, później pik i potem RVD, czy jak to tam się nazywa?
Cholera, zawsze.
Adios, amigos!
Żartuję przecież, nie.
Adios, bigos.
Jaki bigos?
Amigos.
Bye ghost.
No kuźwa, chłopaki, nie blokujcie mnie.
Nie, czasami się zapatruję na fioletowy.
A czemu wyle...
Wiem, bo jestem taki śliczny.
Mamusiu. Mamusiu, ratuj.
Kupię się na grze, a
Cicho, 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 cicho. Dajemy, szybko. Samolocik, jesteśmy prawie na...
Czy tak trudno przelecieć między dwiema wieżami? Ja stoję w miejscu i ja dobrze przelatuję, a wy speedrunujecie, kuźwa. Kurwa, w złą stronę poleciałem.
Debil.
Gdybym...
Patrz, ja nic nie robiąc lecę.
Laugret.
No a nie.
za mocno.
Mamo.
Tylko ja nie zdążyłem zginąć, łełe.
Gdzie jestem?
Hubert, gdzie ty poleciałeś?
<laughs> Szymon, znaczy Hubert.
Ja myślałem, że on zdechł już, a on poleciał w ogóle za ekran. Let me kill myself, okay? Hubert, nie testuj granic, nie te...
Ale nie,
Ej, czekajcie, cytuję.
Czego?
Szymon, ale nie, Szymon,
Mama, mam downa.
Moi kolegowie mają downa. Odcinek specjalny.
O, w dupę.
Specjal na 3 suby.
What?
That's quite big.
Czemu ty zginęłeś? <laughs> Czemu ty zginąłeś 300 metrów od tego?
Nie wiem, co on Skibidi Toilet śpiewa?
Nie.
Zabiję się.
Ja jeden 2, 3.
Wiecie, że mam kolację.
Leci.
Czy coś mówi?
Będziesz miał...
Zróbmy tę przerwę!
Będziesz...
Może jednak mnie posłuchasz?
Ja myślałem, że...
A skupcie się, a nie wy... Nie wy...
Dobra, skupmy się, skupmy się.
Dobra, Hubert, zamknij mordę, okej? No mówię, zróbmy przerwę 5-minutową. Albo chociaż chwilę tej przerwy.
Tak.
Teraz się skupcie, a nie.
Skupmy się.
A nie... Mam downa.
No fajnie, bo przed chwilą to zrobiłem.
Kurwa mać, no jak? O Jezu, ja już widzę, komu by się chciało oglądać ten odcinek.
Canyon, nie za... Dobra, lecimy.
Zaraz będą.
Skończmy. Skończmy.
Guess who's back?
Karol, trzymaj mnie psychicznie, fizycznie, bo zaraz komuś jednę. Chyba butelce obok, bo się na mnie patrzy.
Ciekawe, kto to będzie.
No nawet co się patrzy, kurwo.
<laughs> Chłop butelkę wysyła.
A myślałem, że cię Hubert zasubuje.
No się na mnie patrzy.
A skoro ty nie chcesz zasubować mnie, to... Kurwa, musiało mi się ściąć teraz.
No.
Nie.
Głupia gra! Hand.
No skupcie się, no nie będę wisiał nad tym, nie wiem, kurwa, 2 godziny.
Skupmy się. Skupmy się.
Ja wtedy, kiedy mówię skupcie się, to się nie skupiam. Dobra, jednak się nie skupiajcie. Nie chuj, wyjebane w to majcie. Miejcie wyjebane w to. Stanął mi.
Hey guys, do you wanna have a bad time?
Później masz tylko...
Zamknij mordę. Ej, skupcie się, to ten kurwa się odzywa.
Nie.
<laughs> Hubert, ty zasrany trollu!
GSS back.
Nie chwal dnia przed zachodem słońca, bo jak się Karol nie zabije, to się
Nastara.
Nie mam słonia przed zachodem słońca.
Hubert zabije. Mama ci wymie. Jezu.
Jeszcze Szymon. I teraz Alan zginie. Zginąłem ja, zginął Hubert, zginął...
Ja...
Zginąłeś znowu.
Karol. Dobra. Dobra, ja idę na sam koniec, jak coś to będę łapał klucz po prostu.
Dobra.
Ale spróbuję.
Mam.
Tak.
Nie wiem, chłop śpiewa o jakichś powracających się różach.
Niech Bóg tu stąpi na tę ziemię i wyzwoli mnie z tego piekła znanego jako PICO PARK.
Laga miałem! Laga miałem!
Oj, przez chwilę prądu nie mam, ja pierdolę.
Chcę, żeby odcinek był cichy? No dobra.
Zamknij się.
Tak!
Nie, ja chcę po prostu to skończyć. Odcinek jest wystarczająco głośny już.
Już myślałem, że Szymon się Dobra. Niech chwalmy dnia przed zachodem słońca.
To jest najgorszy level ever, ja nie wiem, no ja...
Tetris jednak nie był taki zły.
Jeszcze jeden.
Wracamy do Tetrisa. Chłopaki, a może, nie wiem, da mi ktoś Coca-Colę, żebym mógł
Zamknij się.
Zamknij się!
zapomnieć. Was w ogóle znam.
Po levelu ci damy, zamknij się.
Ale laga miałem.
Proszę was, proszę, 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 proszę.
Nie, nie, nie leć do góry.
Nie spieprzcie tego.
Wejdźcie, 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 wejdźcie.
Wejdź, wejdź.
Wreszcie.
O!
Wreszcie, wreszcie, wreszcie.
Tyry, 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 tyry.
Trzeba, wiesz, ułożyć.
Co? Nie wiem, ale na chuj wyskaczecie.
No i tak, nie, tam ekran by nas zabił.
Nie. Ekran nas popchnął.
Co jest? Jakie lagi?
Kupicie mi nowy internet?
Ale lagi mam.
No nie wracaj się.
I po co żeś zeskoczył? Zadowolony?
Zabij się. Zabij się.
Przepraszam. Greedy byłem, greedy.
Już to zrobił.
Ta.
No co jest?
Zabij się. Zabij się.
Nie chęcią.
<laughs> Czy jest osoba, której na tym serwie, której Hubert nie życzył śmierci?
Nie ma takiej. O, pardon.
Alan, skacz, proszę.
Ktokolwiek to ogląda, niech policzy śmierci. O Jezu, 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 no nie, no nie zdążyłbym.
Mamusiu, proszę. Od razu speedrun W.
Speedrun!
D. Od razu D trzymajcie.
Ten ekran jest za szybki.
Od razu D.
Ten ekran jest za szybki. Mówię wam, chłopaki.
Stało mi.
No dawaj szybko, szybko.
Kurde. Szybko, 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 nie ma czasu.
Nie powoli.
No i chuj.
Musimy to dzisiaj kończyć.
A spróbujmy z drugiej osoby, bo ja skoczyłem za Lana.
No skoczyłeś przecież.
Ustaw się. Bardziej, bardziej. I w frame nikt tego nie widział.
Ale czego?
Nie.
No.
Czekaj, Hubert! A więc skoro są w Fortnite, w przyszłości będziemy mieli...
No jeden odcinek z tego.
Udła się kostką do kibla, nie wiem.
D, da. Nie.
No.
No, czyli będzie.
No co ja zrobiłem?
Proszę was, idźcie, idźcie.
Thank you. Mówiłem?
Thank you.
Forward. Szymon, nienawidzę cię.
Szymon!
Tonight, a jestem gejem.
Ale blurozacji będzie w tym odcinku.
Będzie, będzie. Będzie wycinania.
Blurozacja. O Jezu, myślałem, że spadnę.
Ja się nie mogę tego odcinka doczekać po prostu, żeby to oglądać.
No, będziesz to oglądał przez godzinę. Nie, ale nie skończę.
Thank you.
No właśnie.
No Alan nie jest tu jak pipa.
Będziesz musiał nade mną też przeskakiwać. Po kolei, po kolei.
Don't push. Nie rozumiesz czegoś takiego jak don't push.
Co?
Debil.
Co się stanęło się?
Za późno spację kliknąłem.
Naprawdę, licznik śmierci tu będzie mega wysoki.
I'm filled with determination to end this shit.
Ej, chłopaki, co wy na to, że robimy speedrun PICO PARK?
No a.
No to ty na to, że dostaniesz łopatą po łbie.
Nigdy w życiu. Nie z wami. Nie.
Thank you. No a.
For...
Ej, chcę iść spać. O 20.
Mi spać nie, tylko...
Ledwo o 20 chcę iść spać. Co wyście mi zrobili, chłopaki? Zatruliście mnie.
<laughs> Czym? Mefed...
Chujozą.
Nie! Panie Boże, daj mi.
Okej. Okej.
The next day.
Dobra, teraz damy radę, mówię wam. Tylko Hubert, nie troluj, proszę.
Dobra. Myślałem, że Karol nie skoczy przez chwilę. Ja pierdolę! Nie skanie, speedrunujcie, kurwa mać!
Jak nie speedrunujć?
No! Wszystko nie pasuje.
Daleko byłeś.
Let me kill myself, please. Wiecie, że trolle są brzydkie?
No, czyli jesteś brzydki.
Bo ja nie jestem trollem, ja jestem...
No skakuj ze skoków, mów, mów.
Uważaj, Hubert!
No.
Ja też będę uważał. Oj, oj. Jest, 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 jest!
Otwieraj te.
Tak. Tak.
O, dobra!
W końcu!
We create the game!
PICO PARK.
Congratulations!
Congratulations.
Online mode, all level clear.
Chce nam się to oglądać?
Dobra, to było PICO PARK, teraz będziemy nagrywać Pika.